Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na filmik z serii Mierzymy, ale nie będziemy dzisiaj mierzyć sukienek weselnych. Zrobimy sobie taką małą przerwę. Dzisiaj będziemy mierzyć moje zamówienie ze sklepu Asos. Tak, moje pierwsze zamówienie w Asosie. Postanowiłam zamówić sobie kilka rzeczy, kilka fajnych rzeczy na wiosnę. I tak jak wspominałam, jest to moje pierwsze zamówienie, więc strasznie się natrudziłam, wybierając odpowiednie rozmiary, a i tak wyszło jak wyszło. Także jeśli jesteście zainteresowane, to zapraszam do oglądania. Oczywiście zanim przejdziemy do mierzenia, zachęcam Was do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. To jest dla mnie sygnał od Was, że chcecie więcej takich filmików, że Wam się takie filmiki podobają i ja dla Was takie filmiki też będę robiła. Pierwszą sukienkę, bo tutaj mam na sobie sukienkę taką niebieską, zamówiłam właśnie z myślą o wiośnie, no bo zobaczcie, kolor niebieski, taki błękit. Wydaje mi się, że dobrze jest mi w tym kolorze. I jak możecie zobaczyć, mamy piękny, kopertowy dekolt zakładany, rękawki 3/4 z taką falbanunią tutaj z boku. To, co tutaj mi się podoba, to podoba mi się jej krój. Całkiem fajnie leży, ma gumkę pod biustem, odcinana jest pod biustem, lekko się rozszerza, tak leciutko, nie jest bardzo falbaniasta i na samym dole mamy właśnie taką uroczą falbanunię, która sprawia, że rzeczywiście jest taka wiosenna, urocza, lekka, dziewczęca. I teraz mamy takie dwa minusiki, które niestety skreślają tą sukienkę po całości. Pierwszym jest dekolt i to, co się tutaj dzieje, nie wiem, czy to zobaczycie. O, zobaczycie. Widzicie, to jest taka dziurka. Ten dekolt jest zakładany. Możecie zobaczyć. I ktoś tutaj nieźle pokombinował, bo mamy zatrzask. Jest tutaj taki mały zatrzask, który sprawia, że jeżeli nie chcecie mieć takiego dużego dekoltu, nie chcecie świecić biustem, to zapinacie sobie ten zatrzask, cyk i proszę. Wszystko gra. Ale ten ktoś zapomniał pomyśleć o tym, <laughs> że to zakładanie tutaj jest za małe. Tak jakby za mało materiału jest założone w prawo i za mało materiału jest założone w lewo. Czy na odwrót. I tak czy siak tutaj robi nam się taka dziureczka i wygląda to słabo bardzo. Więc to jest na pewno na nie. Chociaż dobrze kombinowali, dobrze próbowali coś wyczaić. Myślę, że w wielu sukienkach taki właśnie zatrzask spisałby się super. Drugą rzeczą, która jest <laughs> totalnie na nie, to jest materiał. Materiał jest taki chamski, szorstki poliester. Ale to jest taki szorstki materiał, że ja nie jestem w stanie w nim ruszać się bez jakichś obtarć. Czuję cały czas, że szoruje mi tutaj po brzuchu. Czuję cały czas takie nieprzyjemne, wiecie, takie peelingowanie skóry od środka. No ta sukienka nie jest przyjemna, zdecydowanie nie. Sukienka jest marki Unique 21 i mam na sobie rozmiar 52. Jeśli chodzi o rozmiar, wszystko bardzo dobrze się sprawdza. Ja w biuście mam 130 cm, więc tutaj jest po prostu rozmiar dobrany idealnie. Ta sukienka była kupiona bodajże z jakiejś wyprzedaży, u nich były wyprzedaże, więc jeśli znajdę linki do tych rzeczy wszystkich, które tutaj będę mierzyła, to zostawię Wam je jak zwykle w opisie. Dajcie znać, czy Wam się podoba, czy nie. Jak dla mnie ta dziureczka po prostu ją skreśla. No i ten materiał nieszczęsny. Kolejną sukienkę o mało się nie zaplątałam. A wszystko to dlatego, że mamy tutaj halkę. Może tak spróbuję Wam to jakoś pokazać na tym wieszaku, ale wątpię. Jeśli będę się tutaj za bardzo pultała, to tu zobaczycie modelkę. Mamy tutaj halkę w takim pięknym kolorze. W ogóle ta cała sukienka, może mam o tak, zobaczcie, chodzi o tą sukienkę. O tą pięknie połyskującą sukienkę z cekinami, która właśnie jest taka półprzezroczysta, jak możecie zobaczyć. I pod spodem mamy halkę. I ta haleczka jest materiał, który jest super nierozciągliwy. Ja nie wiedziałam w ogóle, że te dwie rzeczy są osobno i próbowałam je ubrać naraz. No po prostu zaplątałam się, nie mogłam z tego wyjść. W ogóle masakra. Tutaj mamy rozmiar 50 i mój fit assistant, tak to się nazywa, na Asosie podpowiedział mi, że właśnie będzie ten rozmiar dla mnie dobry, ale niestety nie jest. I tak myślę, że ze dwa rozmiary na pewno musiałabym wziąć większy. Także 54 z tej sukienki. No zobaczcie, jak ona się prezentuje. Możecie zobaczyć, ona tutaj na środku ma taki węzeł. Na środku też ma taki rozpierdaczek. No dużo takich sukienek widziałam w Asosie i bardzo chciałam ją przetestować. Zresztą no naprawdę prezentuje się glam, taki totalny glam. I myślę, że na wesele też mogła pięknie się prezentować. No niestety w nią nie wlazłam. Też jakaś super tania nie była, bo kosztowała jakieś 300. Ale wiecie, no na wesele taką sukienkę nie ma dla mnie problemu, no tylko że rozmiar nie ten. A i tutaj mamy już markę Asos. No nie poprzestanę na tej sukience. Myślę, że przy następnym zamówieniu właśnie z Asosa tu powiesiłam tą podszewkę z Asosa, spróbuję wziąć rozmiar większy i zobaczę, jak będę wyglądała po prostu w tej sukience. Ok, wróciłam do Was z niezapiętą bluzką, która właśnie prezentuje się tak. No wiecie, Zakłada się jak płaszcz, zakłada się tutaj w biuście i związuje <laughs> pod biustem właśnie sznurkiem. Piękny kolor, od razu zwróciła moją uwagę, od razu się w niej zakochałam, pomyślałam, no po prostu na wiosnę będzie idealna. Spodobały mi się rękawy, takie rozszerzane, tutaj jest dużo miejsca, naprawdę sporo ręki się tutaj zmieści. Plus dekolt, no wiadomo, dekolt kopertowy będzie super. Niestety to zapinanie coś nie jest nie halo, po prostu coś jest nie halo z tym zapinaniem. Mamy też wiskozę, więc mój ulubiony materiał, więc po prostu no co mogło później tak, no fajnie tutaj właśnie by się sprawdził ten zatrzask, bo tutaj nie pomogą nic dwie niteczki. Spróbuję sobie to, o, żeby się nie rozwalało. Tutaj dwie niteczki nie pomogą, no bo <laughs> żeby ściągnąć tą bluzkę, to musimy ją rozłożyć, musimy ją ściągnąć po prostu. Więc właśnie ten zatrzask tutaj w tym miejscu byłby idealną opcją. Niestety go nie ma, niestety tu się wszystko rozłazi, niestety nie podoba mi się to. Dodatkowo jest na mnie za krótka. Nie wiem, co myślałam. Po prostu, no, wydawało mi się, że jednak będzie sięgała do tej mojej granicy. No i taka raczej mi się wydawała na modelce, że tutaj pod spodem jest baskinka, że tutaj raczej będzie tak luźniej, no nie wiem. Jakoś tak moje wyobrażenie na jej temat nie było takie jak ona do mnie właśnie dotarła i jak leży. I tutaj mam na sobie rozmiar 52, tak jak wspominałam, czy nie wspominałam, i markę New Look. I to kolejna rzecz, z której jestem niezadowolona. I ogólnie to zamówienie już prawie, że spisałam na straty. I pomyślałam sobie, ostatnia rzecz. Ostatnia rzecz, mam nadzieję, że będzie dobra, mam nadzieję, że będzie dobrze leżeć, po prostu zakocham się w tym kolorze. Poczekajcie. No i jestem, no i zobaczcie, zobaczcie tylko na ten kolor, no zobaczcie tylko na ten kolor. Ale od razu Wam powiem, że jest na mnie za duży. I tutaj mój fit assistant podpowiedział mi, że będzie na mnie dobry rozmiar 50, więc taki też wzięłam. <laughs> Zobaczcie tylko, jaki wielki rękaw. No po prostu ten rękaw jest ogromny. Ja wyglądam w nim, w tym swetrze, jak taki wielki, żółty ptak z ulicy Sezamkowej. Po prostu jest okropnie oversize'owy, okropnie taki wielgachny, no po prostu nie. A tak się na niego polowałam, tak się na niego czaiłam, bo on w ogóle był chyba ze 160 przeceniony na 60 zł, więc w ogóle ogarnijcie temat. To jest taki sweterek a la narzutka, taki chciałam właśnie na wiosnę mieć, z guziczkami, które zaczynają się tutaj <laughs> dopiero na dole. To jest taki krój babciowy. Taki mocno babciowy krój, właśnie z takimi guziczkami tutaj u dołu, ze ściągaczem, z takim fajnym, mięsistym ściegiem zrobiony, ściegiem, krojem, Tym właśnie, tymi oczkami tutaj. Jest naprawdę milutki, mięciutki. Wydaje mi się, że na wiosnę będzie idealny, ale dla mnie idealnym <laughs> rozmiarem tego swetra będzie rozmiar 46, myślę. 46? Myślę, że rozmiar mniejszy nie. Myślę, że dwa rozmiary mniejsze tak. Dlatego mówię 46 i... No bo tu mamy rozmiar 50, no kurna, no po prostu jestem strasznie zła, bo jest idealny. Po prostu jest idealny, to jest idealny sweter, idealna narzutka. Ja o nim myślałam jako właśnie narzutkę do białych spodni, do jakiejś białej koszulki, do jeansów, no taki, wiecie, taki rozweselacz, taki wiosenny rozweselacz. No i właśnie miał pełnić funkcję takiego płaszczyka bardziej, takiej właśnie narzuteczki na jakieś chłodniejsze dni. No i taka dupa. Nic z tym nie zrobię. W każdym razie przeszliśmy to. Przeszliśmy pierwsze zamówienie w Asosie i od razu Wam powiem, że ten Fit Assistant jest o dupę rozbić po prostu. Beznadziejny jest. Podpowiadał mi takie rozmiary jak tutaj, gdzie jest po prostu ten sweter na mnie o wiele za duży. Podpowiedział mi rozmiar sukienki, gdzie sukienka jest w ogóle na mnie za mała, też o dwa rozmiary. Bez sensu. Nie będę z tego korzystać. Od razu mówię, że to jest shit. Także nie jestem też zła na Asosa, bo jest to moje <laughs> pierwsze zamówienie w tym sklepie i nie znam ich rozmiarów, nie znam ich marek, nie wiem, jak te ubrania leżą, nie wiedziałam za bardzo, czego się spodziewać, więc teraz mniej więcej wiem, czego się spodziewać i myślę, że jeszcze zobaczycie zamówienie z Asosa u mnie. No, póki co całe to zamówienie leci do zwrotu. A propos zamawiania i zwrotu, w ogóle nie wiedziałam, że mają darmową wysyłkę i darmowy zwrot przez Pocztę Polską. Jeszcze nie zwracałam, więc jak przejdę te wszystkie procedury właśnie zwrotu, to dam Wam znać, jak to wyszło, dam Wam znać, czy było łatwo, czy niełatwo. W każdym razie, cóż, chciałam zamówienie z nowego sklepu, mam zamówienie z nowego sklepu. Zazwyczaj tak to się kończy. Zazwyczaj tak to się kończy. Pierwsze zamówienie, dlatego wydaje mi się, że właśnie my, dziewczyny, vlogerki, youtuberki, robimy tutaj super świetną robotę dla Was, że właśnie pokazujemy Wam te rozmiary, pokazujemy Wam, jak te ciuchy leżą, więc macie super ekstra ułatwienie. Ja też mam super ekstra ułatwienie, dziewczyny, oglądam różne inne dziewczyny na YouTube, więc jest to super, super świetna sprawa. No cóż, pierwsze koty za płoty. Dajcie mi znać jeszcze, jakie sklepy chciałoby się, żebym przetestowała. H&M, wiem, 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 mam już na swojej liście, spokojnie dziewczyny, będzie mierzenie H&M-u z działu plus size i Nie, nie będę kupowała w sklepie stacjonarnym, kupię w internetowym i będziemy dopiero patrzeć, będziemy mierzyć i opiniować te ubrania. No cóż, na dzisiaj to było wszystko. To zamówienie mogę ocenić na takie -2. Jestem bardzo rozczarowana. Nie jestem fanatem sklep, tak jak mówiłam. Będę do nich wracała, będę jeszcze zamawiała, będę sprawdzała te rozmiary. Nie spocznę, dopóki nie znajdę idealnego przepisu na zamawianie właśnie w tym sklepie. Jest to dla mnie wyzwanie. Jak wiecie, ja lubię wyzwania, więc może być ciekawie. Dajcie znać, czy Wy zamawiacie w Asosie. Jeśli tak, to podpowiedzcie mi koniecznie w komentarzach, co warto u nich zamówić. To będzie dla mnie bardzo duża pomoc. Zapraszam Was do moich social mediów, zapraszam Was na Facebooka, na Instagrama, na bloga. Na Facebooku też mamy fajną grupę, gdzie z dziewczynami sobie dyskutujemy o różnych rzeczach, które nie pojawiają się w innych kanałach. Na Instagramie jest inaczej. Jestem osobą raczej, która prowadzi każdy ze swoich kanałów w sposób inny. Także jeśli jesteście na mojej grupie, to doskonale wiecie, że pojawiają się tam treści, których nie ma na żadnym innym kanale. Podobnie jest na Facebooku, podobnie jest na Instagramie i również w społeczności tutaj na YouTubie. Także serdecznie zapraszam. Nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji. Ja tutaj dla Was robię zamówienia jako wielki ptak z ulicy Zamkowej. Domagam się łapek w górę i subskrypcji. <laughs> Także na dzisiaj to było wszystko. Ja się z Wami żegnam. Cześć, pa!